Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca kosmetyczny i w tym krótkim filmiku pokażę Ci taki bardzo prosty, kobiecy makijaż z akcentem na usta, który naprawdę sprawia, że będziesz wyglądała jak milion dolarów w kilka minut. Zaczynam od pomieszania rozświetlających kropelek z odrobinką matującego podkładu i nakładam palcami na całą twarz, a następnie dokładnie wpracowuję pędzlem do podkładu. Ten podkład, jak również kropelki możesz u mnie kupić, tak jak wszystkie kosmetyki, które pokazuję na filmiku, dlatego koniecznie zapisz go sobie, a potem odezwij się do mnie, żeby zapytać o produkty dla Ciebie. Teraz pora na wzmocnienie krycia. Najpierw perfekcyjny korektor pod oczy, a następnie rozjaśniający korektor w centralnych partiach twarzy. I to wszystko również wklepuję tym samym pędzlem do podkładu w płynie, który przepięknie rozciera kremowe produkty i daje takie ładne, delikatne, nieskazitelne wykończenie na skórze. Zobacz, skóra jest taka satynowa, gładka, pełna blasku, ale równocześnie idealnie przykryta. Czas na transparentny puder sypki. Nazywam go pudrową mgłą i dużym, miękkim pędzlem do pudru wklepuję dokładnie w całą twarz i zobacz, on zapewnia taki aksamitny, delikatny mat, ale bez przesuszania skóry, bez jej nadmiernego obciążania. Wygląda to naprawdę super naturalnie. Teraz czas na róż, a właściwie bronzer w odcieniu latte. To mój ulubiony bronzer do takiego naturalnego konturowania, który nie, nie robi plam, pięknie się rozciera, nakładam go pędzlem kopytkiem na skronie, na powieki, troszkę pod ustami i delikatnie konturuję też nosek i brodę. Następnie czas na rozświetlacz w odcieniu Glaze, to jest taki efekt lukrowanych na złoto policzków, więc nakładam na policzki, pod okiem, brwią nad nosek, <laughs> nad noskiem, nie, na nosku i nad ustami. A teraz jako taka wisienka na torcie jest róż Shy Blush, który pięknie łączy całość. To jest efekt na bardzo, bardzo naturalne konturowanie. Teraz czas na tusz zagęszczający do brwi. Ja używam odcienia Dark Brunette, ale dobiorę dla Ciebie idealny kolor do Twojego odcienia włosów, ponieważ mam w ofercie różne kolory dla różnych włosów. Jeśli masz brwi permanentne albo takie, w których są ubytki i chciałabyś je odświeżyć, nadać im ładny kształt, może masz siwe włoski, które chciałabyś ukryć, albo po prostu ładnie wystylizować Twoje brwi, to bardzo polecam Ci ten tusz, bo jest super prosty w użyciu i można to zrobić bardzo naturalnie. Teraz używam takiego ciemniejszego cienia w kolorze Golden Muff. To jest naprawdę błyskawiczny i bardzo prosty makijaż i nakładam go po prostu pędzlem do rozcierania cieni wzdłuż dolnej i górnej powieki. Powiem Ci szczerze, że jak nagrywałam ten makijaż, to naprawdę szalenie się spieszyłam, więc szukałam najprostszych rozwiązań, żeby, żeby uzyskać maksymalnie piękny efekt. Teraz mocno tuszuję rzęsy maskarą Lash Love, która nie tylko pięknie je wydłuża i przyczernia, po prostu są czarne jak smoła te rzęsy i lśniące, takie piękne, jak pióra. Naprawdę ten tusz daje nieprawdopodobny efekt, ale też pobudza pięknie wzrost rzęs, także jeśli będziesz go używać codziennie, to Twoje rzęsy będą rosły coraz dłuższe i będą coraz piękniejsze i będziesz się po prostu nimi cieszyć. Także wyczesuję i tuszuję dokładnie moje rzęsy. I na sam koniec pora na usta. Używam pomadki Crushed Berry. To jest taki uniwersalny odcień borda dla każdego typu urody, więc pięknie wypełniam sobie nią usta. To jest pomadka semi-matte, czyli jest matowa, ale to wykończenie jest takie żelowe, czyli nie wysusza Pięknie się trzyma. I jeszcze wyrównuję tylko krawędzie delikatnie podkładem, a następnie używam pomadki Serce w odcieniu Natural Confidence i nakładam ją tylko na środek ust. Utrwalam całość, a właściwie spryskuję ciało zapachem, który nazywa się If You Believe. I tak wygląda ekspresowy, kobiecy, bardzo prosty makijaż. Jeśli chciałabyś go powtórzyć na sobie i dobrać kosmetyki, napisz do mnie, a z przyjemnością Ci pomogę.